Nie wiem dlaczego, ale przypomniała mi się ostatnio komedia Arystofanesa Lizystrata. Była to historia Lizystraty, która podczas wojny peloponeskiej poderwała do strajku kobiety greckie i podobno zwyciężyła. Ciekawa sprawa. Odwracając stare powiedzenie, historia, która zdarzyła się jako komedia, może powrócić jako dramat. Kiepski zresztą. Siła przykładu. W historii starożytnej, choć nie znamy daty, zdarzył się raz strajk kobiet. Akcja Lizystraty, która zaproponowała w sposób dość spokojny nie dawać mężom ciała, nim nie skończą wojny. Podobno nie czekano długo zbyt na skutki. Łamistrajków nie było. Nawet prostytutki mówiły do klientów: porzućcie nadzieję. A gdy jeszcze włączyli się do akcji geje, w pokoju pogrążyła się Hellada cała. Nigdy więcej się taka akcja nie udała. A dziś, cóż, podobieństwa historyczne żadne. Greczynki były mądre, kulturalne, ładne.